Siemka, nie wiem jak wam, ale mi uczenie się debiutów sprawia dosyć spore problemy, ponieważ jest to dla mnie zbyt monotonne i wolę poświęcić ten czas na chociażby liczenie wariantów, na robienie zadań, czy też granie po prostu partii. I wpadłem na taki pomysł, że przedstawię wam y, masę debiutów, ponieważ y, będę opierał się na tej książce. Jest to książka Jerzego Konikowskiego, Szybki kurs debiutów. I chciałem po prostu wam z tej książki pokazać z każdego debiutu po jednej głównej linii, tak przedstawionej na szybko, by każdy z nas, w tym ja, bo będę się uczył tutaj razem z wami, stąd też właśnie tytuł tej serii, czyli Nauczmy się razem, bo ja przygotowałem tutaj tylko yy, ruchy właśnie w bibliotece na Chess kropka comie i będę je analizował teraz razem z wami, yy, bo sam jeszcze nie nauczyłem się na przykład danego debiutu. I myślę, że jeżeli ktoś będzie chciał się tylko na szybko zaznajomić, jak wygląda dany debiut i ta główna linia, to będą do tego idealne filmiki, które będą trwały krótko. Także przejdziemy teraz do debiutu. Dzisiaj sobie omówimy debiut centralny. Debiut centralny następuje po ruchach E cztery, E pięć oraz D cztery, yy, czyli tutaj jakby bezpośrednia walka o centrum. Dalsze ruchy to E bije D cztery, yy, tutaj odbicie hetmanem, yy, wyprowadzenie skoczka stępem, hetman cofa się na E trzy, dalsze wyprowadzanie figur, yy, tutaj ucie-, ucieczka ze związania, yy, krótka roszada i długa roszada, co jest właśnie na głównej linii, yy, wieża na E osiem. Yy, i tutaj jeszcze zobaczę, co pisze autor. Yy, Autor ogólnie pisze, że debiut centralny nie daje białym przewagi, ale dla szachistów lubiących ostrą taktyczną grę jest godny polecenia, ponieważ czarne muszą grać dokładnie, aby nie wpaść pod atak, a jeden nieostrożny ruch może je zgubić. Także wydaje mi się, że dla osób, które lubią właśnie agresywne otwarcia, te, to otwarcie jest jak najbardziej w porządku. Bo tutaj widzimy po pozycji, że jakby na pewno nie będzie się grało tego nudno. Wydaje mi się, że dosyć dużo się dzieje w tej pozycji tutaj, którą właśnie teraz Wam przedstawiam. Dalej w głównej linii mamy ruch gońcem na E sześć, odbicie, odbicie i skoczek na E dwa. Pion na C sześć. I to jest jakby koniec głównego wariantu yy, według autora. Także to jest właśnie debiut centralny, to chciałem go Wam dzisiaj przedstawić i wydaje mi się, że w mojej opinii, jak widzę, widzę tak yy, to pierwszy raz, tak dogłębnie to analizując, bo nie miałem wcześniej okazji, to myślę, że wezmę go pod uwagę w przyszłości, bo, bo jest on dosyć taki nowatorski. Myślę, że zwłaszcza na niższym poziomie rzadko można spotkać yy, akurat ten debiut. Także jeżeli Wam się spodobało, to zostawcie łapę w górę, dajcie suba i widzimy się w kolejnym filmiku debiutowym. Na razie i do zobaczenia.